Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika, witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj mamy matematyczną ścianę, słuchajcie, musimy przyjść easy, nie wezmę, bo będzie trochę przypał. Mimo tego, że jestem naprawdę bardzo kiepska z matematyki, jeżeli to chodzi, bym wzięła normalny, widziałam, że jest hard, ale potem zobaczyłam, że jest extreme. I mogłabym wziąć extreme, o ile to nie będzie... Wiecie co? Ja sprawdzę to extreme. Naciśniemy to, jeżeli można to wziąć, ale jeżeli tam będzie jakieś 485 podzielić na 6, no to będzie kiepsko. Dobra, lecimy z tym extreme. No, na razie extreme to nie jest. Tutaj naciskuję? Dobra, tutaj naciskuję, okej. Wow, ale obrót! 12 minus 8 to jest 4. Tak, jestem tego na 37% pewna. 11, 11, 14, 2. Ja cały czas tu chcę odpowiadać, a nie tutaj. Ja tu mogę coś odebrać? No przecież już claimowałam to. O, wow, aż dwa coiny mogę. Wow, 15 odjąć 11. 4! A jakbym się odpowiedziała, to co by się stało? 13 minus 10. 3. Ej, to jest extreme? Jaki jest easy? Jaki jest easy? 10 plus 15! 25, słuchajcie. O, a dobra, mogłam tam nacisnąć też. <laughs> Widzicie, się pośpieszyłam. 28, szybko, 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 szybko. Robimy speedruna matematycznego. O Boże, 16, 7? 7? <laughs> Dobrze. 14 plus 8, 22. <laughs> Nie używam kalkulatora jakby co. A mogłabym. Uwierzcie mi, że mogłabym. Bo jestem taką osobą, która wie, że 5 plus 3 to jest 8, ale i tak sprawdzę na kalkulatorze, czy 5 plus 3 to jest 8. 14 minus 12. To jest 2. Ja nie wiem, jak ja zdałam szkołę. Ja nie wiem. Nie miałam żadnego pojęcia. Plus, czyli 39. Dawaj, dawaj, dawaj. Ale balety 28. Naprawdę? Naprawdę to jest extreme? To dobrze, że nie wzięłam tego easy. Ja 17 minus 11 to jest chyba 6. Chyba, ale nie jestem pewna. Weź jedną gwiazdkę! 19 odjąć 18 to jest 1. To jest równa się 1. Ale piękna ze mnie baletnica, no nie mogę. Aha, tu można jedną gwiazdkę, a tu można... Muszę mieć 15, żeby tam pójść. <gasps> No dobra, to jest jakiś spin. Free spin mogę mieć za 10 sekund. 16 odjąć 14 to jest 2. Dobra. Musimy zrobić te gwiazdeczki. Shop, coś tam, dobra. Nie! Nie! <laughs> Boże. Boże, co ja nacisnęłam. 16 minus 10 to jest 6. Szybko, musisz brać gwiazdki, żeby przejść do następnego etapu i zobaczyć, co tam jest. Tutaj spin. Dajcie mi dużo gwiazdków. 3 gwiazdki! Ja, dziękuję. 17, 12. No, otwórz mi. Czemu mi nie otwierasz tej ramki tutaj?
Hopa. Ile tam muszę mieć? 15. Dobra, to damy radę. 15 plus 9, 24. Skip row, skip low. Skip low! Skip wall! Jezu święty. No to jest bardzo basicowe, bym powiedziała. 8 chyba. Nie jestem w 100% pewna, ale chyba 8. 22. Proszę bardzo, proszę bardzo. O, <laughs> ona widzicie, schyliła się, żeby do kalkulatora zajrzeć. Ej, no. Dobra. A czemu jestem taka... Czemu jestem ostatnio w Robloxie taka wielka? O co chodzi? Przecież nic nie kombinowałam przy awatarze. 23. Musisz mieć 15 gwiazdek. Musimy zobaczyć, co jest dalej. 16 plus 11. Co? Co? 16 minus 11 to jest 5, prawda? To jest 5. <laughs> Tak. 18 minus 8 to jest 10. To jest 10! A tu będzie 39. Dobra. To jest ciężkie. 26? <laughs> Nie mam żadnego pojęcia. Dobra, lecimy. Musimy dać radę. 20 plus 15, 35. Chciałam się też czasowo w odcinku wyrobić, żeby nie robić 40 minut. To będzie 21. Mogłam zaprosić Olę do tej gry. Claim 3 coiny. Nie wiem, co one miałyby mi porobić, no ale dobra. Te coiny, co ja z tymi coinami mogę zrobić? 2. Może za chwilę zobaczę, co ja. A może w shopie? Może w shopie? Nie, w shopie raczej będą... O Boże! 20, 36. <laughs> Chyba. Poczekajcie, czy ja za te coiny kupuję tu w sklepie? Nie, no oczywiście, że to są Robuxy. Pety? Można mieć pety. Za gwiazdki można mieć pety. Ale co ja, że wtedy mądrzejsza będę? Co mi ma dać niby jajko tutaj? Co będzie za mnie odpowiadał ten pet? Bo wiecie, ja rozumiem, że w symulatorach są pety, ale że mogą mi siłę nabijać czy coś. Tutaj? Kup 5 coinów, kup 10 gwiazdek. Ha. To tylko gwiazdki. To co ja mam zrobić z tymi coinami niby? Co ja niby z tymi coinami zrobić? Uuu, tu są klasy, widzicie. Nie mam pojęcia, po co mi są te coiny, ale dobra, nieważne. 20, 34. Dawaj, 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 dawaj. Idziemy do następnego, idziemy do następnego. 21? Pff. Ciężko, ciężko, ciężko. Nie no, żartuję, na razie nie jest ciężko. Ale zobaczymy, co to będzie później. 4. No dajcie mi jeszcze jakiegoś gifta za 30 sekund. Może znowu gwiazdki będziemy mieli. 3, 2, 5. <laughs> Czekajcie, miałam zamulenie mózgu przez chwilę. <laughs> Dobra. Uuu.
220 robuxów za dwie gwiazdki, za to, żebym przeszła 5 etapów wzdłuż? Chyba żartujecie sobie. No nie, nie ma opcji. Lecimy tak, po prostu. Nie kombinujemy. 25. Dawajcie tego speedruna mi tutaj. Dawajcie, dawajcie. 8, 7, 17, 1. Proszę bardzo, proszę bardzo. 25. Przepraszam. 14, 1, 11, 3. Mamy prezenta. To zostawcie te coiny, ja chcę gwiazdki. Po co mi te coiny? Nie będę dwóch gwiazdek wydawała też na basicowe jajko. Jakby co mi ma to jajko pomóc? Dwa razy coiny, dwa gemy. Co? 5. Dobra. To jest dużo klasów, dużo klasów. 20. Poczekajcie, bo mózg mi. Za dużo cyfr już. Oczy mi się mylą. Oczy mi się mylą. 20, 33. Dziękuję. 24. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Do widzenia, dziękuję. Czy mam wydać na to jajo? Dobra, wydam na to jajo. Zobaczę, po co mi to jajko miałoby być niby. Jakby w czym mi on pomoże, to będzie za mnie odpowiadał na pytanie. No jeszcze dostałam doga, no nie mogę. Dobra, pety. Aha, on mi coinów więcej daje. Po co mi te coiny? Co ja mam z nimi zrobić? Razy... Aha, za tyle robuxów. Co ja mam zrobić z tymi coinami? Tutaj coś? Nie, to jest jakiś dziwny sklep. Nie mam zielonego pojęcia, co ja mam zrobić z tymi coinami. No ale nieważne. 20, 33. Nie! Tak? Tak, 3. 20 <laughs> i 10, 30. Ja nie wiem, jak ja dokończę ten odcinek, bo jakby ja już mam za dużo cyfr przed oczami, już mi się myli. Już mi się myli. 9. A ktoś powie, takie łatwe zadanie matematyczne. No może i łatwe zadanie matematyczne, ale ogólnie... No daj mi tego peta, no. Equip, aha. Dobra. Ale no jak się patrzysz na za dużo cyfr, to niestety już tak łatwo nie jest. Dawaj. 7. Słuchajcie, dobiłam 15 gwiazdek, żeby nie zanudzać. Mogę wziąć painta, ale po co? I słuchajcie, mam tutaj odblokowany kolejny poziom, ale ładna klasa. Free clothes. Wow! Speed coil, tutaj jakiś speed. Tu jest... O, ale mi nie zabrał gwiazdek. Red Demon. Red Demon. Razy 75 coiny, no ale po co mi taki farm egg za 5?
Co ja sobie mogę robić z tymi coinami? Niech ktoś mnie oświeci. Bo nie mam zielonego pojęcia. Dobra, mam dwie gwiazdki kolejne. 19 plus 25, 30 i 14, 44. <laughs> Ja liczę jak dziecko. Ej, dajcie mi. A nie, ja mam jednego peta. Czemu się wydawało, że on dwa? Nie wiem, dobra, nieważne. 3. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. 36. Dobra. Free Barbie Cat. Aha, muszę mieć 20 minut gry, żeby mieć Barbie Peta? Oczywiście, że chcę Barbie Peta. Oczywiście, że chcę. 8 minut jeszcze będę grała. Dobra. A! To będzie 1. Dawaj. Nie spojrzałam, ile potrzebuję gwiazdek, żeby kolejny ten otworzyć. 4. Coś mi tu nie pasuje, przecież nacisnęłam na waszych oczach Extreme. O, tu dostaję po dwie gwiazdki. Ile potrzebuję? 30! Dobra, to dam radę do trzeciego na pewno dojść. Co tam, Awuś? Kocham cię. O, mój syn. Mój syn atencjusz, jak zawsze, kiedy nagrywam. Dobra, to będzie 2. Cio. Cio, nie możesz mi teraz przeszkadzać, myszko. Dobra. 19 plus 25, 30, plus 14, 44. <laughs> Jezu, to nie mogę. Ile razy będzie 22 minus 21? O, mam jakiegoś gifta, mam jakiegoś gifta. No wyjdź. O, wyjdź. Czemu nie mogę? No właśnie. Dobra, 8 coinów, okej. Za chwilę będziemy mogli kolejny stage, piąty, znaczy nie trzeci, co ja mówię, o czym ja mówię w ogóle, nie rozumiem. 39, 39, tutaj. No dawaj, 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 dawaj. Dawaj, nie wiem, kurde, kupić hatch peta, o, coś tam, 8. Chyba kupię sobie takie farmowskie jajo, może jakiegoś kurczaka będę miała. <gasps> Chciałabym kurczaka. 6. 6, ale w ogóle dzielenia, mnożenia nie ma, ciekawe. 30, 11, 41. Tak. Do widzenia. 39. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Szybko, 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 szybko. Szybko! Szybko! Dobra, idę sobie po to jajo. Ale to mi zabierze. Aha, bo tamto mi nie zabiera, a to mi zabierze. Dobra, chcę jajo! Ale ładne! Yeah, mam kurczaka! Kurczaku mój, ty kurczaku. Nie powinnam wydawać na nich pieniędzy, bo i tak oni mi tylko dają więcej coinów, które jak powtórzę 10. raz, nie mam pojęcia, po co są. Mam... No, otwórz mi. Co mam? Jakiś potion. Jakiś potion mam. 20, 34. Dobra.
Dawaj, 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 dawaj. Mój kurczak ma na imię kaczka, a mój pies ma na imię kot. 20, 35. Super, co? Dawaj! Musimy jeszcze 10 gwiazdek mieć, jeszcze 5 rund. 1. Mózg mi się zawiesił na chwilę. Dobra, słuchajcie, mam 30 i teraz tak, mam, tutaj już zaakceptowałam spina. 15 coinów. Czy Barbie już mogę? Jeszcze nie mam. 18 minut. Dobra, weźmy sobie jeszcze jednego spina. Teraz to już whatever. O, Pipet byłoby fajne. O, Pipet byłoby fajne. Dobra, idziemy do trzeciej klasy. To potrzebujemy 50. Nie mówię, że dobijemy do 50, ale spróbujemy sobie przejść, ile damy radę. No przestańcie, no to jest naprawdę extreme? Chciałam zobaczyć na pewno Barbie Peta. To na 100%. 39. No zobaczcie, jakie to są równania w ogóle. Przecież w trzeciej klasie podstawówki wy macie takie równania. No może w trzeciej nie, ale 38? Przecież to jest prościzna. Ui, dobrze, że tu nie ma delty. 5 i 7. 5 i 7, 12. <laughs> Czekajcie, od której ja strony liczę? Wy się nie zastanawiajcie nad moją matematyką, ja mam babską matematykę. 25 minus 20 to jest 5, okej. Dawaj! Przepuść mnie! Tak, i zrobiłam piruety. Mam prawie 100 tych coinów. Jakby nie rozumiem. 14 plus 24, 38. <coughs> O Jezu, przepraszam. Ej, właśnie jakieś tu jajo musi być. Otworzę to jakieś jajo, czy będzie jakieś ciekawe. Bo i tak w sumie nie zbieram teraz już, żeby przejść do kolejnego etapu. Więc sobie zobaczę, jakie jajko to jest. Ale fajne, za 15, za 15 już tutaj jest. Ale jakie kolorowe. Daki! To mój kurczak będzie miał na imię kaczka, a moja kaczka będzie miała na imię kurczak. Dobra. Spoko, spoko. Equip. Nie wiem po jakiego, ale equip. 20 plus 17, 30, 42. 42. <coughs> O Jezu, coś mnie drapie w gardziołku. 5 gwiazdeczek, dziękuję. Chociaż 1/3 mi wróciła. Za tę kaczkę. Szczęśliwą kaczkę dziwaczkę. Kaczkę dziwaczkę. 26, 1. Proszę bardzo. Mogę już? No już chyba będę mogła, co czy nie? Czy ja coś czegoś nie doczytałam? Poczekajcie. 20, 37. A nie, no chyba mogę. Chyba mogę. No, odpowiedziało czy nie? Dobra. 1, 1, 1, 1, 1. I lecimy po barbiowego peta. Whatever does it mean? Okej. No 23 gwiazdek. No tak, ale 15 na kaczkę straciliśmy. Nie! <laughs> Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Dobra. Weź tego barbiowego. Hedge. No i gdzie on jest? Uuu, Uuu, plus 10 coinów. A kto ma najmniej? Pieśko. A mogę mieć 4? Mogę mieć 4. Mój pet jest tutaj, jakby ktoś się zastanawiał, nie? Tylko że coś mu się stało z głową i z nogami. I w ogóle skończyna. A nie, mój pet po prostu sobie tam rozczłonkowany jest. Tu jest tors, tu jest głowa, to jest ubrania, włosy. To są chyba nogi. To jest ramię, tu jest ramię z nogą, to jest ramię z głową. No dobra. No. Trudno. No w końcu coś trudniejszego. 40, 53. W końcu. Dobra, przejdziemy sobie jeszcze tą rundkę i lecimy. 30, 41. Mój pet? Nie, mój pet po prostu sobie lewituje szczątkowo za mną. Szczątkowo, rozumiecie? Hehe, szczątkowo. Hehe. Ale śmieszne. Ja to mam poczucie humoru normalnie. Jak konar drzewa. 30, 42. Proszę bardzo. Gift, serduszko jakieś. Uuu, jakiś mysterious Rubin, szmaragd i te sprawy. 3 i 6, 9. Proszę bardzo. Przez chwilę zwątpiłam w siebie. Okej. 23, 13 to jest 10. To nie jest 0, to jest 10. Jaki on ma tu ogonek w ogóle? 29. All gifts. To już były wszystkie gifty na całą grę? Żartujecie sobie. Poskładałaś się? Barbie? Nie, nie poskładałaś. <laughs> Dobra, kochani, słuchajcie. Gierka przetestowana, obczajone co jak po co na co. Link do gry oczywiście zostawiam wam w opisie. A jeżeli film wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!